Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam poradnik z podstawami, jak przeżyć w świecie Ninjago. Pamiętajcie, by brać te instrukcje z dystansem, bo przecież nie dostaniecie się do świata Ninjago. Pamiętajcie o tym. Tak więc zapraszam do oglądania. Tak więc jakimś dziwnym sposobem dostajesz się do świata Ninjago. Co teraz powinieneś zrobić? A czego nie robić? Instrukcja numer 1. Nie mieszkaj w Ninjago City. Miasto owe jest nawiedzone od wielu lat przez najróżniejsze klęski żywiołowe, a także napaści tajemniczych wrogich temu miastu sił, które często doprowadzają do śmierci wielu jego mieszkańców. Instrukcja numer 2. Jak nie w Ninjago City, to polecam zamieszkać w wiosce Jamanakai. Jest to odludna, ale spokojna wioska. Od czasu porażki wężonów Chena wiele lat temu, mieszkańcom tego uroczego miasteczka w górach nie dzieje się krzywda. To tylko przykład spokojnego miejsca, gdzie możesz zamieszkać. Drugim miejscem jest miasto na wodzie, Styx. Od wielu lat spokojna rybacka wioska, jednak musisz się liczyć z tym, że choć większość mieszkańców sprawiedliwie pracuje tu na chleb, spotkasz kilku rabusiów i przemytników z czarnego rynku. Instrukcja numer 3. Trzymaj się z dala od takich miejsc jak Labirynt Hiroshiego. Łatwo się tam zgubić. Metalonia, gdyż jest pełna dzikich i dziwnych stworzeń. Wyspa Ciemności, gdyż możesz znaleźć się tam pod wpływem mrocznej materii tam występującej. Instrukcja numer 4. Nie używaj i nie nawiązuj jakiejkolwiek interakcji z jakimkolwiek artefaktem i pradawnymi przedmiotami. To samo tyczy się całkowicie nowych urządzeń. Używaj tych wymysłu nowożytnego i wczesno-współczesnego, czyli nie prastarych oraz cyfrowych urządzeń i przedmiotów. Instrukcja numer 5. Trzymaj się z dala od pradawnych zabytkowych budowli i konstrukcji. Tak samo nigdy nie stosuj się do jakichkolwiek instrukcji zapisanych na ścianach i księgach przedstawiających proces tajemniczych rytuałów. Instrukcja numer 6. Jeśli coś lub ktoś o nienaturalnych zdolnościach cię napadło, w takim przypadku nie dzwoń na policję ani jakiekolwiek inne służby mundurowe, tylko skontaktuj się z ninja. Oni zawsze ze wszystkim sobie poradzą. Instrukcja numer 7. Ćwicz swoje umiejętności walki fizycznej, a także swoją psychikę. W Ninjago bowiem jest mnóstwo prostych rzezimieszków, do których nie musisz jak miękka buła od razu wzywać ninja, tylko masz realną szansę rozprawienia się z nimi samemu. Poza tym, jak już wzywasz ninja, to licz się ze sporymi stratami materialnymi. Instrukcja numer 8. Nie korzystaj z herbaty podróżnika, gdyż nawet jeśli pijesz ją tylko dla smaku, to przypadkiem możesz otworzyć portal do jakiejś innej niebezpiecznej krainy.
Instrukcja numer 9. Prowadź jak najnudniejsze i typowe życie. Miej pracę, dom, partnera, dzieci. Nie próbuj być w swoim życiu groteskowy i żądny przygód. Kraina Ninjago chyba nie lubi takich ludzi, gdyż ci dość często są o krok od śmierci. Instrukcja numer 10. Ta instrukcja to taki bonus. Jeśli już masz wybór, czy wchodzić do krainy Ninjago, czy nie, to po prostu tam nie wchodź. Serio. Dzięki za oglądanie. Do następnego filmu. Cześć!